Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dodać sobie jakby jakiś efekt na kreatywnym. Jak, jak słyszycie w tle jakieś takie, jakieś D, to oznacza po prostu, że, że po prostu mam okno otwarte i ptaki są po prostu tak robią. No i a więc zaczynamy. T, ukośnik E, wpisujemy i tutaj mamy efekt. To give mamy. Jak zrobimy clear i mamy już efekt sobie nadaliśmy i chcemy na przykład dać, bo można na przykład sobie skok dodać, efekt skoku na sto, że, że do chmur aż będziecie ten mogli polecieć, jak skoczycie, albo też możemy zrobić na przykład dziesięć, że polecicie wysoko, ale aż tak nie wysoko, no, no a więc jak na przykład daliście sobie sto, że jakby efekt skoku, no to mo możecie wpisać takie samo, tylko clear tam i ten efekt. A ja robię give, Olaf tysiąc, a mamy Alex ten, ja mam, ja mam po prostu jako, em, no, z modami wersję, a więc tutaj mam na przykład jakieś inne, jakieś kondi, nie wiem, konkretne efekt, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy resistance, mamy, możemy jump ustalać. Hopa. dziewięć, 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 dziewięć. Albo nie. Można infinity? A nie wiem. Dobra, wcisnę na dziewięć, dziewięć sekund. Zwiększony skok. Że to jest jakoś... Jaki ja mam efekt? Mam zwiększony skok chyba dwa, nie wiem. Ale jakoś ja mam po prostu mody, które mi to zmieniają, nie, nie dałem ten. Nie wiem, jak to teraz funkcjonuje. Wcześniej jakoś coś robiłem i normalnie do, nadawałem na przykład sto efekt, że skakałem aż tam do chmur. No a teraz się nie da, bo mam jakieś mody. To wpisujemy sobie, jak chcemy to wyłączyć. T, ukośnik, E, no i dajemy efekt tutaj, clear, Olaf tysiąc i szukamy sobie, co, co ja wziąłem, ten jump boost i mamy usunięto efekt zwiększony skok z Olaf tysiąc. No i nie mamy tutaj skoku, jak widać, wszystko. No i to było wszystko na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się po to podobało. Życzę wam miłego dnia. Pa. Pa.